Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense. I dzisiaj otworzymy sobie, tak jak widzicie po miniaturce, po tytule, dosłownie nie jest to żaden żart, mamy tysiąc crate'ów, różnych crate'ów do otworzenia i słuchajcie, tak z okazji po prostu nowego roku zrobimy sobie taki giga opening, jakiego jeszcze chyba nikt nie robił, a jeżeli ktoś robił, to może za granicą, ale też coś mi się nie wydaje, widzowie. Znaczy genera- generalnie dzięki wam i dzięki moim Robuxom, wiadomo, udało się zdobyć mnóstwo, mnóstwo skrzynek. Patrzcie, jak ja będę przejeżdżał, to to są wszystkie nasze skrzynki. Musimy to otworzyć, bo tak naprawdę święta się skończą już za niedługo, wiecie, te cztery dni, czyli piątego lutego, znaczy piątego stycznia się kończą chyba, kończy się event świąteczny, także widzowie, grajcie póki się da. Mamy ekskluzywne Spider, mamy Santa, mamy noworoczne crate'y. Zobaczymy, co nam wyleci, zobaczymy, jak nam pójdzie. Widzowie, trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem. Oczywiście wbijajcie na naszą grupę na Robloxie Żabki Mereza, na której możecie kupić takie fajne spodnie Żabki Mereza Team, albo nie wiem, jakiś taki zielony zestaw, albo sweterek świąteczny, mamy dużo i będą też nowe mm, ubranka za niedługo. Widzowie, wbijajcie też na Discorda, na Discordzie macie losowania na rzeczy i generalnie możecie sobie na totalnym luzie z ludźmi pogadać. Raz się trafiają tacy ludzie, raz tacy, no ale można zapoznać jakichś kolegów, co nie, generalnie myślę, że jest całkiem, całkiem luźna, fajna, atmos- fajna atmosfera, no oprócz tego, że czasami coś się dzieje, ale to wszędzie się, widzowie, dzieje. Także generalnie wydaje mi się, że zbliżamy się już do tych prawie dziesięciu tysięcy na Discordzie osób, widzowie, dziesięć tysięcy osób. No i naprawdę ten Discord trzyma się dobrze jak na to, jak to wszystko tam przebiega. Więc naprawdę, jeżeli o to chodzi, to muszę powiedzieć, że jest to jeden z lepszych Discordów Robloxowych nawet, bo mamy też kanały do trade'ów i generalnie wszystkiego, jeżeli chodzi o Toilet Tower Defense i Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, ale też inne gierki można sobie, wiecie, pogadać o innych gierkach. W każdym razie zapraszam i tak tylko chciałem powiedzieć, bo po prostu dużo osób jeszcze nie wbiło, no a myślę, że warto. Oczywiście widzowie, jeżeli chodzi o dzisiejszy opening, to robimy go na grubo, czyli totalnie otwieramy jeden po drugim, bo mamy tego tak dużo, że otworzenie tysiąca skrzynek naprawdę będzie wyzwaniem. I tak szczerze, z tego co wiem, chyba Luck Boost, ja go odpalę, no ale Luck Boosty chyba nic nie dają. Odpalę, bo mam tego za dużo, więc wiecie, troszkę tego wywalimy, ale Luck Boosty nic nie dają do Crate'a chyba, z tego co wiem. Ktoś tak mówił, że do Crate'a to to nic nie daje. Dalej możecie otrzymywać oczywiście darmowe noworoczne skrzynki, mm, grając co godzinę, także to dalej jest dostępne. Chyba w Pet Simie też tak jest, co nie? Że mamy te skrzynki. Także widzowie, dzisiaj zagramy, ale też sobie otworzymy. O ile w ogóle zagramy, zobaczymy. Dobra, lecimy. Pierwsze, widzowie, dziesięć noworocznych, no i mamy Firework Cameramana. Nic specjalnego, trzeba przyznać. Teraz Santa Crate, widzowie. Od razu Godly, Titan Present Man. Dobra, muszę zapamiętać, ile mam Godly. Może sobie zapiszę na czacie, czekajcie. Jeden. Napiszemy sobie jeden Godly, zobaczymy dalej, co będzie. Ogólnie oczywiście celujemy w Godly, żeby jak najwięcej trafić, albo takich naj... po prostu Strzelamy w to, żeby trafić najlepsze rzeczy z każdego openingu. Prosta sprawa. Jak mamy na przykład Spider Crate'a, to chcemy Spider T V-ka. Tak samo tutaj, o, kolejny godly, dobra widzowie, dwa godly, ale lecimy i totalnie. Jakbym czegoś nie zauważył i źle policzył, to dajcie znać w komentarzach, bo ja potrafię być ślepy, to już wiemy, bo jak T V Spider wyleciał, to Merezik nic nie widział, także wiecie, może być różnie, może być różnie. Usiądźmy sobie na ławeczkę tutaj, patrząc się na piękny, świąteczny wystrój. Wydaje mi się, że to będzie najlepsze, co możemy robić. Uwaga, okej. Mamy Reindeer Speakermana, Elf Camera Woman, no nic specjalnego, otwieramy dalej oczywiście. Kolejny Titan Present Man, co jest widzowie, dobra. On jest tam coś wart, nie? Ja wiem, że jest go dużo, ale gemiki jakieś mógłbym sobie ugrać. Mogę pójść na Trading Plaza i później posprzedawać tego Titan Presentmana i sobie zarobić gemy, bo ja mam mało gemów, a chcę wam rozdawać crate od następnych odcinków, także na pewno muszę zarobić. Dodatkowo Santa T V Man, widzowie. Go jest tak dużo. Ile go w ogóle jest? Czekajcie, zobaczymy. Bo Santa T V Man jest w ilości osiem milionów prawie. Tego jest ty-, prawie milion, chciałem powiedzieć tysiąc. Prawie milion Titan Present Manów, ale z moim podpisem to całkiem, myślę, drogo mógłbym tutaj sprzedać. Także widzowie, na pewno podpisik będzie i sprzedamy, więc słuchajcie, tutaj będzie sprzedawane. Tu nie mam podpisu, bo ostatnio rozdawałem różne podpisy na jednostki i tak dalej. Tych Santa T V Manów nawet nie podpisuję, powiem wam, że jest ich aż tyle, że naprawdę ja nawet no, no nie mam ochoty jakoś podpisywać. Totalnie mi się to, wiecie, tak rozjeżdża, że po prostu jak mam to podpisać, to nie, nie chce mi się. Hunter Cameraman, widzowie, to nowa postać, którą na pewno przetestujemy w końcu w jakimś odcinku, ale uznałem, że teraz zrobimy w końcu ten odcinek. O, Sinister nie ma podpisu, tak sobie przy okazji podpiszę, wiecie, bo niektóre nie mają, a szkoda, bo są fajne. Jak już mamy, widzowie, te tutaj pełno tych crate'ów, to sobie otworzę, ale później oczywiście spodziewajcie się odcinka, gdzie gramy nowymi postaciami tylko, czyli Firework Cameramanem, nowym mityczkiem i widzowie oczywiście Sneaky Speakermanem oraz Hunter, Hunter Speakermanem, Hunter Cameramanem, sorki, Hunter Cameramanem. I brakuje mi nadal tych postaci z Summon Units. Totalnie, zawsze jak wchodzę do giery, to nie ma tych Summon Units, które bym chciał, co nie? Czyli tego Epika i chyba Legendy. Nie wiem, są dwie postacie, jest ten Bat Speakerman i ten Large Gun Cameraman. Graliśmy nim w nowej grze Skibidi Tower Defense, ale tutaj jeszcze nie. Dobra widzowie, lecimy dalej. Otwórzmy teraz może Spider Crate'a. Uwaga, pyk, Spider Crate'ik. No i tutaj też nic, e, takiego jakiegoś mega ciekawego. No to otwieramy dalej Santa Crate'y, ich jest najwięcej, więc otwórzmy je ile tylko się da. Nie wiem, czy mogę zrobić tak, że otworzę na przykład tako i wtedy poleci kilka naraz. Okej, poleci, dobra widzowie, lecimy. Totalny spam openingu, totalny spam, spam openingu. Musimy to zaspamić. Kolejny mityczek, widzowie. Wiecie, co mnie martwi? Że tak dużo mi tych crate'ów wysyłacie, że ja tak dużo ich też zdobyłem, że to, co będzie problemem dla mnie, to to, że później tych mityków nie można sprzedać. I ja chyba nie wiem, napiszę do twórców. O, czwarty, czwarty widzowie, czwarty Titan Present Man. Mega, mega opening, widzowie. Tysiąc crate'ów, żeby zdobyć już cztery godly. Naprawdę, no mega fajnie. Oczywiście dużo też tutaj otwieramy, żeby to zdobyć, ale myślę, że i tak bardzo spoko. Dobra, kolejne otwieramy. Tutaj trzy razy kliknąłem w tym momencie. Mamy kolejnego Titana, widzowie. Co się dzieje? Jaki fartowny dzień, naprawdę. W nowy rok, widzowie, opłaca się otwierać. Polecam serdecznie otwierać sobie skrzyneczki. Jakbym nawet nie zauważył jakiegoś, to możecie napisać, bo może tak się zdarzyć, że totalnie nie zauważę. Dobra, tutaj kolejne lecimy, widzowie. Speedrun, Speedrun openingu. Speedrun openingu. Kto tak otwiera, widzowie? Tylko Merezik, totalnie. Mamy mityczki, no i te mityczki, mówię, muszę napisać chyba do twórcy, żeby dali możliwość usuwania mityków za pieniądze, w sensie za coiny, bo wydaje mi się, że dużo osób chciałoby tych Santa T V Manów sobie usunąć. Ewentualnie zrobimy ludziom, wiecie, prezenty i będę chodził i rozdawał tych Santa T V Manów. Dlaczego? Bo nie lubię mieć takiego syfu, syfu w eku, że wiecie, totalnie pełno rzeczy, ekwipunek zawalony, jedną i tą samą postacią, mam jej pełno, no i po co mi ona, skoro ona wartości prawie nie ma. Znaczy zobaczymy, jaką ma wartość w gemach i może nawet pójdę sprzedać wszystkich Santa T V Manów oraz wszystkich Titan Present Manów, którzy nie są mi potrzebni i wtedy być może zarobię tyle gemów, że naprawdę będę miał dla was na mega, mega dużo, wiecie, takiego wysyłania na odcinkach, więc może tak zrobimy, że sprzedam tych Santa T V Manów, bo nie każdy ich ma, chociaż no bardzo dużo osób ma, chyba ten, kto tylko nie gra, to nie ma. Cztery mityki naraz, widzieliście to? Także mega potężne tutaj openingi lecą. Lecimy kolejne trzy razy, czyli trzydzieści otwieramy. Okej, tutaj mamy Reindera, Elf Camera Woman, no powiem wam, że dobra, troszkę pobiegam, bo tak wiecie, siedzę na tej ławce, to aż się nudno robi. Otwórzmy jeszcze tutaj, pójdźmy dokładnie na tą mapkę świąteczną, żeby otworzyć, dobra, kolejnego Santa T V Mana, wiadomo, żeby otworzyć Santa T V Mana, lecimy kolejne Santa Crate'y. No i widzowie, póki co idzie nam naprawdę szybko i zwinnie, ale powiem wam, że naprawdę tego jest jeszcze tutaj dużo, jest jeszcze tego mega, mega, mega dużo. Tych Santa T V Manów, mityków to ja nie liczę, widzowie, że trafiłem, co nie? Ja liczę tylko godly, bo te mityczki, mam ich tyle, że sami widzieliście. To jest po prostu jakiś Armagedon po prostu w ekwipunku. Totalnie, totalnie nie potrafię, no, no nie wiem, nie, nie ogarnę się z tym. Będę musiał to posprzedawać, bo ja naprawdę nie będę miał w ogóle miejsca na nic innego, tylko na te mityki. Dosłownie. Mój ekwipunek będzie pełen mityków i to Santa T V Manów. Dobra, otwórzmy też Spider Crate'a i może widzowie Spider Crate odda. Godzilla, dzięki bardzo za gifta, dzięki, pozdrawiam serdecznie na odcineczku, akurat się tutaj trafiłeś na odcinek, także pozdrawiamy. Kto trafi, widzowie, to oczywiście będzie pokazany, nie zawsze da się trafić, bo jak ja wchodzę do gry, to później te komunikaty uciekają, a ja sobie robię też jakieś miniaturki, jakieś tam rzeczy, także przepraszam, jak ktoś nie będzie na nagraniu. O, widzowie, szósty, sześć godly, sześć godly na bardzo dużo crate'ów, wiadomo, ale szósty godly. Liczy się, ile ich mamy, nieważne ile otworzyliśmy, widzowie. Otwieramy tysiaka crate'ów łącznie, różnych, ale tysiąc łącznie. Jeszcze otworzymy sobie za coiny opening, zobaczymy, czy trafimy jakiegoś godly. Mamy tutaj kolejnego Santa T V Mana, raczej każdy się tego spodziewał. No i dobra, widzowie, zostały nam tylko cztery, o, siódmy, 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 ja nie mogę, siedmiu Titan Present Manów. No powiem wam, że to naprawdę już jest gruby opening. I w tym momencie, widzowie, przechodzimy do kolejnej części, czyli otwierania tych prezentów bardziej takich nowo-, nowoczesnych, chciałem powiedzieć. No tych nowych po prostu, czyli noworocznych crate'ów, widzowie. Dobra, dajcie mityczka, dawaj mityczka. No i nie ma niestety. Mamy samego Firework Cameramana, on nie jest raczej nic wart, bo to jest, wiecie, taka jednostka, która no nie jest raczej za dużo warta. Po prostu, kto by chciał kupić takiego Firework Cameramana, skoro każdy dostaje co godzinę darmowego crate'a i może sobie takiego otworzyć od tak. Dosłownie, wiecie, on ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a czekajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć chyba. Coś takiego, czekajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć, zaraz sprawdzę.
Ale on ma dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć, no tak, bo ten ma zero jeden, także widzowie, tylko mityk się liczy z tej skrzynki i zobaczmy, czy trafimy jeszcze Spider T V-ka. Dobra widzowie, lecimy ze Spider T V, znaczy no nie wiem, czy będzie Spider T V, ale mógłby być, mógłby być, otwieramy naprawdę dużo skrzynek, więc może tutaj nam się bardziej poszczęści. Wiecie, Titan Present Man wpadał, ale go mamy dużo, także to nie jest nic takiego niezwykłego, ale i tak liczyłem, mamy dokładnie widzowie do ile mieliśmy? siedem, siedmiu Titan Present Manów, także naprawdę nie jest to mała liczba. Zdecydowanie jest to naprawdę, no robi to wrażenie, na pewno robi to wrażenie. Robimy kolejne Spider Crate, widzowie, mam ich bardzo dużo, dziękuję za każdy gifcik od was. Słuchajcie, w tym momencie kamera Spider, Speaker Spider, no jest tego mega dużo, mega dużo. Jakby trafiło się znowu, wiecie, T V Spiderek, to ja byłbym w szoku, raczej nie trafimy już. Dobra, no niestety widzowie, tutaj chyba nie będziemy niczego mieli. No niestety tutaj troszkę nieszczęśliwy opening. Najwięcej Titan, Titan Present Manów. Myślałem, że jakiś Spider T V się trafi, ale jednak widzowie, no niestety za mało skrzynek. Powinienem mieć chyba dwa tysiące skrzynek tych, e, Spider Crate'ów i wtedy by się trafiło. Teraz widzowie, usunę wszystkie jednostki, których nie potrzebuję. E, mityki też bym chętnie usunął. Patrzcie, ile mam tych Santa T V Manów. Ja, ja muszę ich pójść sprzedać, bo naprawdę jak ich nie posprzedaję, to mi się totalnie całe E Q zawali. Patrzcie, ile Titan Present Manów w ogóle do sprzedania. Normalnie, zaraz zarabiamy gemy. To po pierwsze, zarobimy sobie gemy na Trading Plazie, widzowie, a później teraz trafimy może Godly. Czekajcie, może trafimy Godly. Także próbujemy teraz z Godly, wszystko sprzedajemy, nic nie bierzemy. Ja lecę otwierać i powiem wam, ile tutaj udało się zdobyć. Mamy siedem Titan Prezentów, czyli z openingu wyszło siedem Godly postaci. Dobra widzowie, mamy Godly. Trafiłem upgraded Titana Cinemamana. Tak myślałem, że szczęście dopiszę i go dostaniemy. Mamy też jednego mityka, zapisałem sobie i był to Glitch Cameraman. Widzowie, Godly, kolejny Godly, osiem Godly i jeden mityk na tym openingu. Naprawdę dużo, bo dodatkowo jeszcze zrobiłem sobie tutaj, widzowie, patrzcie, Glitch Camera trafiłem, zrobiłem sobie ten opening za coiny i naprawdę się opłaciło, no bo każdy taki Godly Titan to oczywiście bardzo dużo gemów, gdybym chciał go sprzedać, bo aktualnie, widzowie, mam trzech takich Godly Titanów, a ich chyba nie ma za dużo. Czekajcie, ile jest Godly Titanów tak naprawdę na ten moment? Bo z tego co wiem, Titana Presentmana będzie dużo, co nie? Ale tutaj sto trzydzieści osiem tysięcy, to nawet nie jest go tak dużo. Powiem wam, że aktualnie mogę się dorobić niezłych gemów. Na Santa T V Manie, na Titan Present Manie, jeszcze z podpisanym, pamiętajmy o podpisie, i dodatkowo, o, Glitch Camera jeszcze, to dwa mityczki i osiem godly. I na tych dwóch godly dodatkowych, które mam, też mogę się dorobić. Mogę wziąć o wiele więcej za podpis i zarobić bardzo dużo gemów. Trzeci Glitch Cameraman, dobra widzowie. Tak więc widzowie, podsumowując opening tysiąca crate'ów, jeszcze te dodat-, dodatkowe trzydzieści ponad tysięcy coinów. Mamy osiem godly, w tym siedem godly Titan Presentmanów i jeden godly Upgraded Titan Cinema i dodatkowo trzech Glitch Cameramenów. Chyba że coś pokręciłem, to możecie napisać, ale wydaje mi się, że trzech Glitch Cameramenów i w tym momencie widzowie idę sobie pograć. Naprawdę mamy potężny ekwipunek, w końcu pozbyłem się crate'ów. Oczywiście muszę jeszcze sprzedać tutaj te wszystkie postacie, bo nawet tego nie zrobiłem do openingu, bo już naprawdę powiem wam, że totalnie nie wytrzymam, nie? Mamy też nowy w ogóle wygląd Speakermana, zobaczcie, on tak stoi tutaj. To akurat jest ciekawe, tego nie widziałem. Muszę to wszystko sprzedać i jeszcze sprzedać widzowie tych Elf Camera kameramenów, znaczy elf kamerawoman, sorki, ja już totalnie się mylę. Masakra, taki potężny opening, że już totalnie mi siada na głowę. I widzowie, słuchajcie, jeżeli chodzi o tę sprzedaż, to chcę je sprzedać później, żeby wylosować sobie te nowe postacie. Także dzięki za obejrzonko tego odcinka, potężny opening, raczej ten luck boost nic mi nie dał, chociaż było nawet nieźle, to ktoś by powiedział, no rzeczywiście dał, bo tak oddawało, ale widzowie, po prostu wydaje mi się, że mieliśmy mega szczęście, znaczy no mi się wydaje, że sporo gemów za to zarobię, także ja jestem mega, mega szczęśliwy z tego openingu, dzięki za obejrzonko, wbijajcie na grupkę Żabki Mereza, siemano.